Jestem w oddziale czterysta dwudziestym trzecim D. To miejsce, gdzie robiono niedawno temu trzebież. Miejsce, gdzie pozostawiono bardzo dużo drzew wyznaczonych, a nie wyciętych. Tu widzimy osikę, która została niewycięta, wyznaczona, która się złamała na skutek działania wiatru i została ona, była złamana w czasie, kiedy tutaj byli pilarze. Podobnie jak sąsiadująca z nią następna osika, też wyznaczona do wycięcia i podobnie jak ta pierwsza złamana. Te tutaj osiki przez długie lata swoim działaniem widzimy, że to dawno temu było złamane, widzimy po korze, po rosnących grzybkach na tym wszystkim. Czy nie od tego powinien rozpocząć pracę pilarz, wchodząc na powierzchnię? Czy nie to powinno być jego pierwszym drzewem wyciętym? Te tutaj osiki wyraźnie widać, że doprowadziły do tego, że stan tej uprawy, właśnie tu jesteśmy w uprawie, stan tej uprawy i tutaj są tuby, ale też nie sfilmowałem, to Czachur jeszcze o nich nie wie, to jeszcze nie posprzątał, bo inne sprząta. Choć uważam, że sprzątanie teraz tych tub to jest tylko i wyłącznie poniewieranie człowieka, żeby się po tych gęszczu łaził. Tych tub tu jest dużo i to jedyny dowód na to, że w tym miejscu rosły dęby, bo te tuby osłaniały właśnie dęby. Ale widzimy, że rosły i rosną jeszcze. Tutaj mamy dwa dęby, które ocalały w tubach. Pozostałych nie ma. Tutaj mamy kij po tubie. Tu mamy leszczyny. Właśnie brak tych sadzonek. Tutaj leżą tuby. Dębów nie ma, ale jest tutaj taki dąbek, który usechł w tej tubie. No usechł, bo z boku są graby, dużo cienia. Nikt nie dopilnował. O, tu następny, podobny jego los, też usechł. Czyli tutaj może by coś i rosło, gdyby ktoś o to zadbał. Tutaj jest rząd nawet takich dębów. I paliki świadczące o tym, że przy palikach stały tuby, a w tubach rosły dęby. No niestety nie powiodło się leśniczemu to odnowienie, podobnie jak wiele innych, znaczy nawet nie odnowienie, bo to byłoby już zalesianie, bo to grunty porolne.